Cześć, witajcie w kalendarzu adwentowym. No i nadszedł ten wielki dzień. Parę osób się mnie pytało, czy mogłabym nagrać film o Monsterze Variegacie, więc w dzisiejszym odcinku wystąpi Monstera variegata. Więc jak chcieliście, tak macie, proszę bardzo, jest i moja Monstera variegata, ale powiem Wam, że mi samej będzie o niej przyjemnie rozmawiać i mówić i opowiadać, jak to się zaczęło, kiedy ją kupiłam. Nie pokażę Wam, sorki, ale dziś jakoś tak włosy mi wchodzą w twarz. Jedyne, czego Wam nie pokażę w tym odcinku, w najbliższych paru odcinkach, to po prostu już stanowiska za dnia, <laughs> bo wracam na tyle późno, że nie mogę tego uchwycić. Mamy ciemne dni, ponure dni i po prostu powiem Wam, jak zawsze, przepraszam, ale mnie dziś wszystko swędzi, drapie, gryzie i kicham jak szalona. Więc powiem Wam tylko, gdzie stoi, określę to pomieszczenie i tak dalej, i tak dalej, więc słuchajcie, dobra, bo się rozkręciłam na temat nijakiej, a spójrzcie w ogóle, ja mam nadzieję, że to widać, ale ja mam już taką totalnie świąteczną podkoszulkę, dostałam od Mikołaja z ciasteczkiem, super jest. No dobra. Więc tak, zaczynamy o Monsterze, kiedy ją kupiłam. No i to jest hit, bo to, co widzicie tutaj, to udało mi się wyhodować z jednego liścia i tego jednego liścia nabyłam w zeszłym roku, myślę, że tak koło września. Więc z jednego liścia, który jeszcze ze mną do dziś tu jest i który byłby to liść, ciężko mi się zorientować, to będzie ten tutaj. To będzie najprawdopodobniej ten tu list, z tego liścia udało mi się wyhodować tą roślinę. Ja byłam pełna wątpliwości, czy w ogóle mi się uda ją utrzymać i popełniłam na początku parę błędów. Myślę, że jednym z nich było urwanie korzonka powietrznego, kawałka, nie całego, kawałka korzonka powietrznego, bo jakoś mi się do szklanki nie mieścił i tak próbowałam go zakręcić i w ogóle nie poszło mi, więc ja już pełna obaw, bo roślina jak dla mnie nie była tania. Za jeden ten listek zapłaciłam 40 euro, zamówiłam go w tym samym czasie z kolegą, on ma trochę mniejszy egzemplarz, więc ja jestem z mojego dość... Dobra, jestem z niego dumna, nie powinno się chwalić roślin. Nie wiem jak u Was, ale u mnie w domu właśnie tak moja mama mówiła, nie chwal, nie chwal, bo padnie. No, więc tak, gdzie stoi? Słuchajcie, ona stoi w tym pokoju, jest to pokój od strony południowej, choć na początku samym, ona dopiero w tym pokoju stoi od czerwca, tak, od czerwca, od kiedy ją przesadziłam, ukorzeniłam i zagęściłam, więc nie tak długo, ale ma się w nim bardzo dobrze, bo widać, że wypuszcza takie fajne liście. Choć ja jestem pełna obaw co do tych liści, to jest tak, to jest jej najnowszy liść, choć widzę, że tu zgrubienie na tej gałązce już jest dosyć Takie obfite, więc prawdopodobnie wypuści jeszcze jednego za jakiś czas, za całkiem niedługo. I ten, ten i ten to są tak, to są dwa najnowsze liście, to jest z sadzonki szczytowej, którą ukorzeniałam w tym roku, tak się prezentuje jej najnowszy listek, a to jest ten, który wypuściła również. One praktycznie wyszły w tym samym czasie, więc tak się prezentują. Ta ilość bieli mnie trochę przeraża. Mimo że teraz naprawdę od 3 tygodni, myślę, że wczoraj i przedwczoraj mieliśmy trochę słońca, ale od 3 tygodni prawie tego słońca w ogóle nie było. No i jeszcze nic się złego nie zadziało z tymi liśćmi i wiecie, nie ma żadnych plam. I wypuszcza mimo tego, że nie stoi w takim super jasnym miejscu, oprócz tego, że wiecie, ja wspominam, to jest pokój od strony południowej, latem nie dochodzą tu żadne bezpośrednie promienie słońca. Zimą tak, jak najbardziej, jeśli to słońce w ogóle wyjdzie, ale jak wiecie, zimą dzień jest krótszy. Więc tak, zimą wpada mi tu słońce, latem natomiast nie. I nie mam jakiegoś takiego dużego doświadczenia, jeśli chodzi o tą monsterę i to stanowisko. I tak sobie myślę, że jak ona mi jeszcze tak sporo podrośnie, to wyląduje tu na tej ścianie, gdzie dokładnie teraz widzicie choinkę i najwyżej dostanie swoją lampkę, żeby wiecie, nie wpadła w totalny regres. Ale to trzeba obserwować. Monstera jako taka, tu mam zieloną, radzi sobie super, więc myślę, że i ta z tą białą wariegacją powinna sobie jakoś dać radę. Jeśli nie i zacznie mi puszczać więcej zielonych liści, to po prostu dostanie lampkę. Ale póki co stoi sobie w tamtym kącie i ma się jak na razie odpukać w niemalowane dobrze. Podłoże. No i ja mam cały film, jak ukorzeniałam ten jeden szczyt, więc jeśli macie ochotę, to możecie sobie tam zobaczyć i tam będzie też widać moje podłoże. A tak, żeby Was nie kłamać, to w moim podłożu jest sporo kokosu, chipsów kokosowych. Sporo to nie, myślę, że tak mam 1/4 ziemi, nie, 1/3 ziemi, potem dodaję sobie korę kokosową, którą uwielbiam i wydaje mi się, że rośliny również ją lubią. Dodaję perlit, na przykład seramis, bo mam leczuzę i jak mi się tam gdzieś sypnie, to też nie widzę w tym problemu, też sobie dodaję jako taki rozluźniacz. No, mieszam to z korą kokosową i tak mniej więcej wygląda moje podłoże, a jeśli byście chcieli zobaczyć dokładnie, to ja w wielu filmach pokazywałam już to podłoże, nie wiem, czy jest jakiś sens robić stricte film o podłożu, bo u mnie to podłoże również się zmienia. Wiecie, to jest do monster, do filodendronów mam mniej więcej takie samo i zależy co mam w domu, z tego korzystam, wiecie, jeśli chodzi o rozluźniacze, ale wtedy tak mniej więcej daję tak od 1 do 10, jakbym miała to wszystko, no to tak 40% to powiedzmy ziemia jest i tak sobie resztę dodaję. Jak mi coś nie podpasuje, to dodaję trochę więcej, ale z podłożem to jest tak, że zależy jaką macie rękę do podlewania. Moje rośliny nie narzekają na to podłoże, mimo tego, że ja mam dosyć taką, wiecie, ja skromnie <laughs> leję tym roślinom, więc trzeba też się na tym złapać, że złapałam się sama też na tym, że Monsterę Deliciosę podlewałam zbyt skromnie latem jakoś i Zauważyłam, że liście mi klapły tak w dół nawet po podlewaniu, więc musiałam jej dolać, więc podlewanie to jest taka, wiecie, taka trudna sprawa. No dobra, ale bo już powiedziałam o podlewaniu, a chciałam powiedzieć o pielęgnacji. No i pielęgnacja, słuchajcie, mimo że tu wisi, nie wiem czy tu widać, saszetka, to ona wisi tak przezornie, bo miałam atak przędziorka, troszeczkę się wystraszyłam, że też by mogła mieć, ale mimo wszystko jakoś pielęgnacyjnie to ona naprawdę nie sprawia mi kłopotów, mimo tego, że ja byłam totalnie wystraszona, bo kupić sobie roślinę za 40 euro, jeden liść, no to jest dosyć dużo pieniędzy, więc trochę się obawiałam, czy mi wyjdzie, ale nie naspożyła mi jakoś dużo kłopotów. Naprawdę poszło dosyć to fajnie, sprawnie, choć na tego pierwszego liścia, bo to była sadzonka cięta z jednym liściem, no musiałam się naczekać, bardzo długo czekałam, myślę, że jakieś 3 czy 4 miesiące, zanim stożek jakiś mi wyrósł, ale udało mi się, jest teraz ze mną, naprawdę bardzo mnie cieszy. Tu są teraz dwie sadzonki, jak wspominałam, bo ucięłam sobie szczyt, więc możecie sobie zajrzeć na film, do tego filmu, myślę, że gdzieś go podlinkuję, gdzieś się na samym początku pokażę ten film. No jest cudna. Nie spodziewałam się tego, że będzie tak łatwo z nią. No wiecie, wariegacja, moja pierwsza roślina w sumie taka z wariegacją, więc byłam pełna, naprawdę pełna obaw, że coś tu nie pójdzie, że będzie, że straci wariegację, czy że zacznie puszczać, że dostanie dużo brązowych plam, ale nie, jest póki co okej. I to naprawdę trzeba pukać w niemalowane, bo ja jestem wciąż pełna <laughs> obaw, że gdzieś tam coś tam po drodze może pójść nie tak. Ze stanowiska też jest zadowolona. Podlewam ją jak inne swoje rośliny. Teraz tak myślę, że raz na 10 dni. To zależy też, ile tego słońca tu wpada, bo to jest też taki pokój, który niekoniecznie jest ogrzewany, to jest tak 18-19 stopni, bo i tak więcej czasu nas nie ma niż jesteśmy, więc tak jak nas nie ma, to mniej więcej 18-19 stopni tu jest. I myślę, że te rośliny też jakoś w miarę są zadowolone. Nie jest doświetlana przez okres zimowy, bo na przykład na półkach, tam gdzie mam dużo anturii i innych roślin, bo mam takie dwie długie półki, jeśli nie oglądaliście moich filmów wcześniej, to zobaczcie sobie jakiś przegląd, to tam właśnie są takie dwie duże półki, to tam swoje rośliny doświetlam, ale powiem Wam, że no to też nie jest takie raczej oświetlanie ich, bo ta lampka działa powiedzmy przez 3 godziny dziennie, jeśli na przykład teraz jak mamy już ten okres zimowy, gdzie palą się wszystkie, wiecie, te światełka i nieświatełka, to troszeczkę by zaburzało tą aurę, ale mimo wszystko nie przeszkadza.
Choć nie włączam chwilowo tych lampek, no bo wiecie, ja tu taki nastrój mam <laughs> świąteczny i jest miło i przyjemnie, nawet bez żadnego światła, więc jeśli wiecie, co mam na myśli, choinka pachnie i te sprawy. Więc mam tylko pozytywne doświadczenia. Póki co co do tej rośliny, to zawsze może się zmienić. Na pewno Wam ją polecam, bo ona tak fajnie zeszła z ceny. Nawet gdzieś widziałam w niemieckim Hagebau za 18 euro. Co prawda z mniejszą ilością wariegacji niż jest tu na tym liściu, ale to nie jest, słuchajcie, ta wariegacja może powrócić. Ja myślę, że to jest za 18 euro, ona była w cenie takiej, jakbyśmy za 10 euro sobie zwykłą monsterkę kupili taką, no powiedzmy tam były jakoś 4 czy 5 liści, więc naprawdę to była szansa, żeby sobie fajną roślinę kupić i powalczyć o tą wariegację, bo ona lubi wracać. Gdzieś u kogoś widziałam film, gdzie właśnie miał tylko jakieś takie dwie delikatne czy trzy delikatne ciapeczki bialusie, małe bialeńkie, bieleńkie, białe, małe trzy białe ciapki na zielonym liściu. No i po jakimś czasie udało się tą roślinę wyprowadzić, że ona miała więcej tej wariegacji, więc nie zanikła tak do końca. Więc jeśli macie okazję i szansę gdzieś dopaść jakiejś fajnej cenie taką monsterkę, nawet z jednego liścia, to próbujcie. Jeśli cena jest rozsądna, uważacie, że jest adekwatna, a chcielibyście koniecznie mieć taką roślinę, to warto zaryzykować i spróbować zakupić sobie. Póki co nie miałam u niej żadnych szkodników, z czego się bardzo cieszę, a przędziorek uwielbia moje mieszkanie, kocha, kocha, to jest taki w ogóle, moje mieszkanie to chyba jest magnes na przędziorka. Z wciornastkami dosyć szybko sobie się uporałam, były kiedyś na syngonium, monstery w ogóle nawet nie tykły. No dobra, ale kończę, bo się rozgadałam totalnie. Więc co, do zobaczenia w następnym filmie. Pa!